Smuteczek nastał w tym, może nie w tym domu, u Jurka w domu, <laughs> bo to Jurka karta. Jurek, jak mnie oglądasz, na pewno mnie oglądasz, bo Jurek subskrybuje i lajkuje, rozumiesz? Przykro mi, ale twoja karta niestety została anulowana. Jak to? Jak to zapytasz? Dostałem telefon, rozmowę telefoniczną od miłej pani z pewnego sklepu. Już nie będę mówił, który sklep, to nieważne jest. Nie? Pewnie wszyscy będą tak za chwilę robić, że no, też trochę moja wina. Popełniliśmy trochę błąd, bo jak zamawialiśmy równocześnie Jurek, ja i Łukasz, Jurek miał mojego laptopa i zamówił na moim profilu. Ja zamówiłem swoją kartę, a on zamówił swoją. I o to chodzi, że pani powiedziała, że jeden użytkownik może dostać tylko jedną kartę, nie można dostać dwóch, więc drugie zamówienie zostaje niestety anulowane. A ja, pani mówi, proszę pani, to może poczekamy miesiąc, dwa, trzy, pół roku. <laughs> Serio powiedziałem, że poczekamy pół roku. Nie, proszę pana, nie. Musi zostać anulowane. To jak musi, to musi. Mam tylko nadzieję, że mój RTX 3080 nie zostanie anulowany, bo jakby nie było, on, zapłaciłem, pieniędzy nie wybrałem. Wiecie dlaczego? Jak wybierzesz pieniądze i masz za pobraniem, bo tamta była za pobraniem, a ja zapłaciłem z góry. A Jurek wziął za pobraniem. <laughs> Zapłaciłem z góry i dostałem. Dlatego nie wybieram pieniędzy za RTX 3080. 3250 zł. Dzisiaj ta karta, można by ją sprzedać za 8000 zł. Czujesz? <laughs> Jaka przebitka? Jak 6399 zł kosztuje 3070, no to panie, to myślę, że za ósemkę wziąłbyś około 7-8 tysięcy. Ja pierniczę. Czy ja ją dostanę? Pewnie nie, no ale to... No to zrobisz. Taka jest wola górników. Górnicy Ethereum do Rosji płynie równo, słuchaj. Moim zdaniem Rosja wykupiła całe zasoby tych kart od Chińczyków i kopią, panie kolego. Piąty stopień zasilania w elektrowni atomowej. Słuchaj, hangary całe RTX-ami zapełnione, o których nikt nawet nie wie. Tu taki dom stary, słuchaj, stuletni, stoi pod strzechą, babcia wodę nabiera z tego, ze studni. Wchodzi do domu, otwiera drzwi, zamyka drzwi i nagle winda leci w dół A pod spodem, pod ziemią, laboratorium. Rozumiesz, tak jak w filmach jest. Laboratorium, ludzie w kombinezonach tych takich, wiesz, jak w Intelu. I ten, i kopalnia krypto. Czwarty stopień zasilania. Tak myślę, że to tak może być. Ukryta prawda. No tak, taka fantazja troszkę, ale wiesz, ale to jest... Nie wiem, czy kopanie krypto w Rosji jest dalej nielegalne, czy już... Bo chyba było kiedyś, nie? Że zamykali do więzienia. Teraz chyba nie. A jak w Polsce jest dalej zamykają do więzienia? Ja co najwyżej to wiesz co kopię? Pokazywałem ci wideo, jak pierdolę w podłogę, jak wykopię takiego tego, no, kamiulca na taczkę zawiozę, obtrącę i na gruz. No. <clears throat> No i tyle, panie kolego. Pozdrawiam. A, jeszcze. Napiszcie mi, jak z waszymi zamówieniami. Czy też dostaliście tajemniczy telefon od pięknej pani, czy wasze zamówienia dalej widnieją? Może już dostaliście kartę? To mnie bardzo interesuje. Jeśli tak, to jaki model i kiedy? Pozdrawiam i polecam. Czekamy wytrwale na RTX 3080. Mam nadzieję, że X-kom da radę. No, X-kom. Dacie radę? 6 miesięcy już mija. <laughs> Pozdrawiam.